Zadowolony i wkurwiony.
Dlaczego mam być wkurwiony?
Ale będziesz zły, no?
O? No. Cyk, rzut i odjazd. Nie, nie wiem.
Co?
Pokaż.
Dobrze nie czuję?
W życiu. A taki 190 może? 190 parę. Mordo może być nawet trójak. Jaką powiesz, taką zaliczam.
2,60.
O, Kuba 1, 2,60.
Nie będę rozrzutny. Że co z nim gadam przez telefon, to mam rybę, także może kurde. <laughs> Dobra, nie mówiłem tego. Teraz będzie do ciebie dzwonił, kurwa, cały czas będzie z tobą siedział na linii.
By cię nie pogryzł. I cyk.
I co mi to było, co? A ja już ją wyciągnąłem. Szybciutko.
Pusty ma brzuch czy pełny?
Na razie nic mi tu nie wyżywiało. Co?
Później będziesz sobie mył, no dawaj. Już?
Czekaj. Fotę jeszcze zrobisz, czy nie?